Witam cieplutko w kolejnym odcinku. Aczkolwiek czy jest naprawdę tak ciepło? No mamy 5 stopni na plusie. Natomiast życzenia płynące z mojego serduszka są naprawdę szczere i ciepłe. Tak więc chciałbym życzyć wszystkim moim widzom, wszystkim osobom, które mnie oglądają, które śledzą poczynania na moim kanale, zdrowych, pogodnych oraz wesołych świąt wielkanocnych spędzonych w gronie rodzinnym, w gronie osób najbliższych naszemu sercu, a także mokrego śmigusa dyngusa. Oczywiście musicie uważać na to, ponieważ poniedziałek ma nie być za ciepło, także róbcie to wszystko z głową, a my widzimy się na rozpoczęciu konkursu. Także zaczynamy. Tak więc możemy już zaczynać. Film mam przygotowany. Wkleiłem tutaj link do niego. Mam już wszystkie jakby duplikaty skasowane. Wpisane specyficzne słowo, czyli specyficzny tekst. Jest to oczywiście cyfra 6000. Także myślę, że możemy startować. Nagroda pierwsza, czyli mój kubeczek z logo. No i co, słuchajcie. Start. Aha, byłbym spalił. Oczywiście muszę najpierw przygotować komentarze, czego nie zrobiłem. 187 komentarzy. Klikamy teraz start i losujemy pierwszą osobę wygraną. Haha, no i dobrze, słuchajcie. Osoba mi bardzo znana. Także Sebastian Sebek. Gratuluję serdecznie, naprawdę jest mi miło, że wygrałeś. Komentarz siemanko 6000, gratulacje, pozdro, super. Fajnie, także zaraz powiem na koniec filmu, co macie zrobić. Kubeczek odstawiam. I teraz druga nagroda. Kubeczek wraz z nożem od Andrzeja. Także klikamy i losujemy. A następna nagroda idzie do Hanny Tęzycka. Może nazwisko Tężycka. Aczkolwiek tutaj jest Hanna Tęzycka. 6000, super ilość, teraz pójdzie gładko i 10 tysięcy niebawem. Pozdrowionka. Gratuluję raz jeszcze, Hanno. Ja to, słuchajcie, robię szybciutko, ponieważ wiem, że dzisiaj każdy ma jakieś zajęcia, także nie chcę za bardzo przedłużać i trzymać Was w niepewności. Trzecia nagroda, noże łopatka od Sławka z kanału Torn Poland, a także kubeczek wędruje i uwaga do Adam Dymiński. Pozdrawiam Cię serdecznie, Kojak. Gratulacje 6000. No także słuchajcie, <laughs> Adamie, gratuluję Ci naprawdę z całego serduszka. Mam nadzieję, że nagrody będą Wam się podobać. A ja żegnam się z Wami i do następnego. Trzymajcie się cieplutko, cześć. Rozpędziłem się i byłbym zapomniał. Słuchajcie, osoby, które wygrały, w opisie filmu dodam mail, na który chciałbym, abyście do mnie napisali. No także po prostu tam się zgadamy, podacie mi swoje adresy i ja wyślę nagrody. Także do następnego.